Siemanko mięsożercy, sezon grillowy zaczął się już na dobre, więc pojawiam się z kolejnym przepisem na ciekawego i dość nietypowego burgera, bo będzie to burger z dżemem ze świni, a dokładniej z dżemem bekonowym, który wykonam m.in. właśnie z bekonu, karmelizowanej cebulki, odrobiny cukru i innych składników. Dodatkowo pokażę Wam, jak wykonać własne bułki ziemniaczane. No i przetestuję jeszcze dla Was takie oto gotowe mrożone burgery. Zobaczę, czy będą tak dobre, jak się prezentują. Tyle słowem wstępu, ja zabieram się za robotę, a Was zapraszam do oglądania. I tak jak wspominałem na początku, do tej buły użyję gotowych, mrożonych burgerów premium, a dokładniej mrożone burgery Façon Boucher od Skłodowskich, którzy specjalizują się właśnie w robieniu takich burgerów, więc raczej powinny być dobre, ale opinię zostawię na koniec. Burgery prezentują się całkiem spoko, bo są zrobione w 100% z wołowiny. Nie ma tutaj żadnych dodatków, nie ma żadnych sztucznych ulepszaczy, konserwantów. Jest tutaj 100% wołowiny i wołowina też jest naprawdę dobrej jakości. No i przez to, że te burgery są mrożone metodą IQF, czyli to jest takie szybkie mrożenie w bardzo niskiej temperaturze. To nie jest takie mrożenie jak w naszych domowych zamrażalnikach, gdzie potrzeba czasu. W skrócie dzieje się dużo szybciej, przez co nie wytwarzają się takie kryształki lodu w mięsie, co negatywnie by wpływało na strukturę mięsa. Ta metoda IQF pozwala na właśnie takie szybkie zamrożenie, dzięki czemu możemy uniknąć właśnie takich kryształków i zachować odpowiednią strukturę, a także jego walory smakowe. Także prezentują się naprawdę fajnie, a możecie je wyhaczyć na dziale z mrożonkami we wszystkich hipermarketach Auchan. Także pokażę, jak je przygotować na grillu, ale najpierw pokażę Wam jeszcze, jak przygotować dżemor bekonowy oraz własne bułki ziemniaczane. Do tego burgera zrobię własne bułki ziemniaczane. A do ich wykonania na początek musimy przygotować sobie tłuczone ziemniaki. Obieramy około 150 g ziemniaków, gotujemy do miękkości. Następnie dobrze ugniatamy je razem z odrobiną mleka oraz masła, tak aby otrzymać delikatną postać puree, właśnie jak tutaj. Następnie do pojemnika wlewamy 250 ml ciepłego mleka, tak aby miał około 35 stopni. Dodajemy suche drożdże 9 g i 5 g cukru. No i odstawiamy na 5-10 minut, aż drożdże zaczną pracować. Następnie do miski miksera dodajemy tłuczone ziemniaki, 550 g mąki typ 650, mleko z drożdżami, 5 g soli, no i miksujemy na średnich obrotach. A kiedy ciasto zacznie się wyrabiać, dodajemy 50 g miękkiego masła. Ciasto wyrabiamy na wolnych obrotach, aż przestanie przywierać do miski i będzie miało mniej więcej stałą plastyczną formę. Turlamy kulkę i wrzucamy do natłuszczonej miski. Zakrywamy folią i odstawiamy na 60 minut do wyrośnięcia. Po tym czasie Ciasto ładnie wyrosło, pozwalamy mu opaść i wyciągamy na blat. Dzielimy na porcje około 100 gramowe i turlamy z nich idealne kulki. Po tym czasie buły są gotowe do pieczenia. Jeszcze tylko smarujemy je rozbełtane jajkiem z mlekiem i pieczemy w piekarniku przez 20 minut w temperaturze 190 stopni. No i zobaczcie, jakie delikatne, no dosłownie idealne do tych burgerów. No i do tego zrobimy jeszcze dżem, ale nietypowy dżem, bo będzie to dżem o właśnie z tego, czyli z bekonu, skarmelizowanej cebuli, no i dodatku cukru. I już Wam pokazuję, jak taki dżem ze świni zrobić. Plastry boczku kroję na mniejsze kawałki, wrzucam na zimną patelnię i smażę na małym lub średnim ogniu, aby powoli się boczek wytopił i podsmażył. Kiedy boczek nabierze ładnego koloru i chrupkości, ściągam go z patelni i na pozostały tłuszcz wrzucam cebulę pokrojoną w drobną kostkę. Podsmażam ją na małym ogniu do momentu, aż się zeszkli i zacznie karmelizować. Po czym dodaję wysmażony boczek, porządną porcję brązowego cukru, odrobinę pieprzu cayenne i całość smażę, a bardziej duszę jeszcze przez kilka minut. Po tym czasie całość przekładam do pojemnika i odkładam na bok.
Dobra, ja już mam wszystko, co potrzebuję. Burgery rozpakowane i co najlepsze, nie rozmrażamy ich, tylko w takiej postaci po prostu zamrożone. Od razu lądują na grillu. Grilla nagrzałem do 250 stopni Celsjusza, a dokładniej płytę grillową i właśnie na niej będę grillował bezpośrednio zamrożone właśnie burgery. Burgery od razu na płytę. I tak będą grillowane przez jakieś 10-12 minut. Myślę, że co 3-4 minuty będę je po prostu obracał. Grilla zamykam. Do tego na górę leci cheddar po dwa plasterki. Jeszcze zgrillować pancettę. Grillujemy połówki bułki. Pancetta leci na górę, na ser. Są tu jeszcze dwa burgery bez bułki wysmażone, żeby pokazać Wam, jak one wyglądają w środku już po obróbce termicznej.
No i wygląda to całkiem spoko. Ogólnie to jest wysmażone na well done. Z tego względu, że po upieczeniu one i tak jeszcze trochę poleżały, ale zobaczcie na teksturę. Jakieś takie inne gotowce z marketu to naprawdę się chowają. No to wygląda jak taki po prostu jakbyśmy samemu zmieli to mięcho, uformowali burgera. <laughs> Tylko po prostu tego nie musimy robić. Po prostu wrzucamy zamrożonego od razu na grilla.
No i pora złożyć to cudo. Na spód zgrillowanej buły smaruję sos barbecue, następnie mięsiwo z roztopionym serem cheddar i zgrillowaną pancettą. Do tego duża, duża porcja bekonowego dżemoru, dwa plastry kiszonego ogórka, no i zamykamy bułę.
No i dobra, mam to. Zobaczcie sami, jak to wygląda. No i oczywiście trzeba spróbować jeszcze. Najlepszy burger, jakiego jadłem. Ten dżem bekonowy robi robotę. A burgery od Skłodowskich naprawdę smaczne. Tekstura jak zwykły burger, tak jakbym zrobił samemu. Też te proporcje nie jest zbyt suchy, to jest około 20%, chyba do 20% tłuszczu, także nawet spoko. To połączenie, no naprawdę wymiata. Musicie to zrobić, tego burgera. I szczególnie ten dżem bekonowy.
No i na koniec jeszcze kilka słów o samych burgerach façon boucher od Skłodowskich. Jak dla mnie jest to naprawdę fajna opcja, szczególnie że jest naprawdę wykonana z dobrej jakościowo wołowiny. Nie ma tutaj konserwantów, nie ma żadnych ulepszaczy, no jest po prostu same mięcho. A wszystko dzięki temu, że właśnie było mrożone tą metodą IQF. No i takie mrożonki możemy przechowywać sobie miesiącami w naszym zamrażalniku, mogą czekać na spożycie. Jest to naprawdę też fajna opcja, bo można kilkanaście takich burgerów sobie wrzucić i po prostu wyciągać później tyle, ile potrzebujemy. Wrzucamy na grilla czy na patelnię. 10 minut i jest gotowy burger, bez rozmrażania. No naprawdę, naprawdę spoko opcja dla osób, które cenią czas, no i oczywiście dobre składniki. No bo tutaj z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że no naprawdę dobre są te składniki. Te burgery też znacząco się nie różnią od takich burgerów, jakbym sam je przygotował z dobrej jakości wołowiny. Polecam Wam spróbować, dajcie znać, co o nich sądzicie.